Ten się wywróci i zazwyczaj jak jest dwóch freaków, którzy się biją po raz pierwszy, trenują miesiąc, to jak jeden na drugim usiądzie, to tamten drugi już nie wstaje. Więc no, a jak mnie w kickboxingu ktoś przewróci, to se wstanę po 7 sekundach, mam punkt mniej i się bijemy dalej.
A jak ci poszło na przykład na sparingach z Malczyńskimi, bo to jest jakieś jednak odzwierciedlenie.
Nie sparowałem z Malczyńskimi.
A z kim?
Jakieś zadaniówki, które są, to jeszcze dokończę, jakieś zadaniówki, które tam, wiesz, nie wiem, po trzy ciosy albo tu blokujemy, tu kopiemy, to tak. Zresztą Dawid mi ostatnio nogę popsuł.
Jak?
Kopnąłem loła, przyjął to na kolano i myślałem, że mi odpadnie noga, nie? Nie mogłem chodzić przez tydzień.
Pęknięta kość?
Nie, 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 nie uderzyłem kością, tylko jak masz piszczel, to tym mięśniem, który jest po drugiej stronie, nie wiem, goleń to będzie, nie wiem, co to jest.
No jakiś tam jest.
Jakiś tam, no. Sparingi, nie sparuję, po co? Nie, żartuję, za chwilę ten, chyba w przyszłym tygodniu dopiero zaczynamy sparować. Na razie była technika, a teraz właśnie będzie obijanie sobie mord.
Walczycie w marcu.
W marcu 26.
Jesteś w main evencie.
No też mnie to dziwi.
Jak są? Nie, no dlaczego?
No nie wiem, wydaje mi się, że... Znaczy inaczej, ja nie prosiłem o to, jeśli oni tak zadecydowali, to spoko. Nie wiem, czy to takie ciekawe będzie. Duża presja, bo ludzie od main eventu, wiesz, jak będzie, jak wiesz, jak jest kasztan jako pierwsza walka, to ludzie nie mają ci tego za złe, ale jak jest main event, wiesz, Arab Kizo, no to ludzie to wypominają, nie? Kurwa, ale macie main event, nie? Więc no, nie można tu kasztaniady odjebać teraz.
Nitro kontra Unboxall. Czy ty lubisz Unboxalla?
Ani go lubię, ani nie lubię, obojętny mi jest.
Zupełnie.
Ta.
Bo pamiętam, że kiedyś była taka nasza rozmowa, ty, ja, Wardęga, ktoś to nagrał, wrzucił do internetu potem i ty tak nieprzychylnie do końca mówiłeś jednak.
No ta, bo to był okres, gdzie on nagrywał swoje podcasty i wiesz, ja jadę do niego, wiesz, super ziomki, coś tam, wspominanie starych czasów, wywiad jakiś turbo miły, wyjeżdżasz od niego, po tygodniu przyjeżdża ktoś inny i wbija szpilki osobom, które nie są obecne, nie? No nie wiem, dla mnie to strasznie takie podłe i frajerskie się wydaje. I tyle, no.
No i wyjaśniłeś sobie z nim te zachowania?
Nie, ale po czasie mam na to, no obojętne mi to jest, no.
Zupełnie?
Znaczy wiesz, no, można na podstawie tego budować narrację, że go nienawidzę i wiesz, mam jego laleczkę voodoo i wbijam w niego szpilki, ale nie, no jest mi on obojętny, nie? On jest ogólnie przepustką do tego, żebym dostał dużo pieniędzy, więc chcę go zniszczyć. Chcę go zniszczyć, ale nie dlatego, że chcę mu krzywdę zrobić. Ja ogólnie ludziom nie chcę robić krzywdy fizycznej, więc tyle, no.
Mam